Sędzia nie miał litości, za ten faul wywalił z boiska. Manchester United i Tottenham pewnie wygrywają i jedną nogą są w finale Ligi Europy. Natomiast w Lidze Konferencji Chelsea pokonała Djurgården, a Real Betis Fiorentinę. Antony zdobył cudownego gola. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. Nottingham Forest przegrało kolejny mecz, a tym samym ich marzenie o grze w Champions League oddala się. Krzysztof Piątek dokona wielkiego transferu, dostał bajeczne oferty z Bliskiego Wschodu, a Jan Bednarek może opuścić Southampton, chętnych na Polaka nie brakuje. Pamiętajcie, aby być na bieżąco, koniecznie kliknijcie dzwoneczek. Zaczęła się także majówka, więc dajcie znać, jakie macie plany. A teraz zapraszam do oglądania. Tegoroczny finał Ligi Europy jest zaplanowany na 21 maja w Hiszpanii, dokładnie na stadionie San Mamés w Bilbao. Po wczorajszych spotkaniach wiele wskazuje na to, że za niespełna miesiąc dojdzie tam do angielskiego finału. Wczoraj właśnie na wspomnianym obiekcie w Bilbao, San Mamés, lokalny Athletic podejmował Manchester United i dostał lanie. Naprawdę dziwnie jest to mówić przy tak tragicznym sezonie Czerwonych Diabłów, no ale faktycznie wczoraj wygrali 3-0, no i prawdopodobnie za ten niespełna miesiąc powrócą tam na mecz finałowy. Jednak to gospodarze do tego meczu przystąpili jako faworyci, gdyż w La Lidze zajmują wysoką czwartą pozycję, a Manchester United nie potrafił zachować czystego konta od 5 spotkań. Ruben Amorim przed tym meczem mówił, że nawet wygrana w Lidze Europy nie jest w stanie uratować im tego fatalnego sezonu, ale są w grze i zrobią wszystko, aby chociaż tak umilić kibicom w sumie to nie tylko ten sezon, ale tak naprawdę ostatnią tragiczną dekadę. Manchester United zdominował pierwszą połowę spotkania, zdobywając 3 bramki w ciągu 45 minut, co praktycznie przesądziło o losach tego dwumeczu już po pierwszym spotkaniu. W minucie 30 wynik tego meczu otworzył Casemiro, a później dwie bramki zdobył kapitan Czerwonych Diabłów, czyli Bruno Fernandes, w tym jedno trafienie z 11 metrów. Rzut karny został podyktowany za faul na Hojlundzie, ale sędzia na tym nie zaprzestał. Arbiter uznał, że zachowanie Viviana uniemożliwiło zdobycie bramki i za to pokazał czerwoną kartkę. Wynik mógł być jeszcze wyższy, gdyż na samym początku tego meczu Garnacho pokonał bramkarza rywali, ale sędzia anulował to trafienie z powodu minimalnej pozycji spalonej. W finale Ligi Europy najprawdopodobniej zobaczymy także Tottenham, który wczoraj przed własną publicznością 3-1 pokonał Bodo Glimt. Tottenham przeżywa bardzo trudny sezon w Premier League, zajmują dopiero 16. miejsce w tabeli i mają za sobą serię porażek, w tym dotkliwą klęskę 1-5 z Liverpoolem. Dla Kogutów Liga Europy, tak samo zresztą jak dla Manchester United, jest już ostatnią szansą na uratowanie tego sezonu i zdobycie jakiegokolwiek trofeum. Natomiast piłkarze Bodo Glimt to największa niespodzianka tej edycji. Mistrzowie Norwegii w ćwierćfinale sensacyjnie wyeliminowali Lazio.
Tottenham rozpoczął mecz z ogromnym impetem. W pierwszej minucie prowadzenie dał Brennan Johnson. Dokładnie to ta bramka padła w sekundzie 38, czyli 7 sekund później niż trafienie Marcusa Thurama w meczu z FC Barceloną. Jak się okazało, to nie jest to jednak najszybsza bramka zdobyta kiedykolwiek w Lidze Europy. Do dzisiaj niepokonany pod tym względem jest Jan Sikora, który 15 września 2016 roku zdobył gola w 11 sekundzie. Wracając do wczorajszej rywalizacji, to w minucie 34 na 2-0 podwyższył James Maddison, a po przerwie w minucie 61 Dominic Solanke zdobył trzecią bramkę dla Tottenhamu z 11 metrów. Wczoraj odbyły się także półfinały Ligi Konferencji. Chelsea, która wyeliminowała Legię Warszawę, wczoraj 4-1 wygrali z Djurgården, a tym samym mogą być niemal pewni występu w finale. Już po 12 minutach meczu trafił Sancho, potem Madueke, a w 59 minucie nie dogadał się jeden z obrońców z bramkarzem Djurgården i w zasadzie to oni pomogli The Blues zdobyć kolejnego gola. Potem padła jeszcze jedna bramka dla Chelsea po naprawdę ładnym uderzeniu, a Djurgården zdobyło także gola honorowego. W drugim półfinale Ligi Konferencji Real Betis 2-1 wygrał z Fiorentiną. W minucie 6 Ezzalzouli zdobył gola, ale miał niebywałe szczęście. Huknął z bliska bardzo mocno, aż za mocno. Piłka trafiła w poprzeczkę i szczęśliwie odbiła się minimalnie za linią bramkową. Dopiero po chwili arbiter uznał tego gola. W minucie 64 na 2-0 podwyższył wypożyczony z Manchesteru United Antony. Co prawda jego pierwsze uderzenie zostało zablokowane, no ale po chwili trafił wolejem niemal w okienko bramki, pokonując Davida De Gea. Po upływie kolejnych 10 minut Ranieri doprowadził do kontaktu i dał nadzieję włoskiej ekipie przed meczem rewanżowym. Przypomnijmy, że finał Ligi Konferencji odbędzie się 28 maja na stadionie we Wrocławiu. Nottingham Forest wczoraj 2-0 przegrało z Brentford, a tym samym oddalają się od marzeń, jakim są oczywiście występy w Champions League. Przez długi czas znajdowali się w pierwszej piątce, która ma zagwarantowane prawo gry w najlepszej lidze świata. Jednak w ostatnich 5 ligowych spotkaniach przegrali aż 3 razy, a to doprowadziło do ich spadku na pozycję numer 6. Oczywiście sezon jeszcze się nie zakończył, jest o co walczyć, ale muszą wziąć się w garść, tym bardziej, że z tyłu za nimi czyha Aston Villa. Miałem nadzieję, że Krzysztof Piątek powróci jeszcze na salony, że trafi do jednej z najlepszych europejskich lig i tam będzie dzielnie walczył o tytuł króla strzelców. Jasne, liga turecka to nie ogródkowa zabawa, no ale do ścisłej czołówki jednak troszeczkę brakuje. Tymczasem, jak podaje portal Meczyki, wygląda na to, że Krzysztof Piątek szykuje się do transferu, ale na Bliski Wschód.
Zainteresowane są kluby z Kataru i Zjednoczonych Emiratów Arabskich, jak Al-Sadd czy Al-Ain. Według informacji podawanych przez Tomasza Włodarczyka, Katarczycy już skontaktowali się z Krzysztofem Piątkiem i zaprezentowali mu swoją propozycję, ale ponoć Al-Ain przebiło tą ofertę 7 milionów euro za sezon gry plus bonusy. To naprawdę duża kwota, ale nie ma co się dziwić, bo Krzysztof Piątek w tym sezonie już 30 razy trafiał do siatki rywali. Do tego jest drugi w klasyfikacji strzelców, więc kluby się do niego uśmiechają i słusznie. No i teraz pytanie do Was, co wy byście zrobili na jego miejscu? Taka oferta już nigdy więcej może się nie powtórzyć. Mówimy tutaj o kasie, która ustawia nie tylko ciebie, ale także twoje dzieci i kolejne pokolenia. Z jednej strony sportowe ambicje, a z drugiej spokój do końca życia. Trudny wybór, ale co wy byście wybrali? Dajcie znać na dole w komentarzu. Przed niełatwym wyborem stoi także Jan Bednarek. Co prawda sezon jeszcze trwa, ale od tygodni było wiadome, że Southampton żegna się z Premier League. Degradacja stała się faktem, a to oznacza jedno – ruszyło transferowe domino. Jak donosi Fabrizio Romano, wokół Jana Bednarka zaczęło się robić naprawdę głośno. Okazuje się jednak, że w jego kontrakcie z Southampton znajduje się specjalna klauzula, która mówi o tym, że jeżeli spadną z ligi, to będzie można go wykupić za 6 milionów funtów. Przy dzisiejszych realiach to naprawdę promocyjna cena, więc kto pierwszy, ten lepszy. I szczerze, o tym, że święci mogą polecieć z ligi, mówiło się już od połowy sezonu. Ich gra momentami wyglądała tak, jakby nawet chcieli to przyspieszyć. Bednarek pomimo tego, że się starał ciągnąć ten wózek, no to sam meczu nie wygra, a raczej samemu wszystkiego w defensywie nie załatwi, a Championship to nie jest miejsce, gdzie powinien marnować swoje najlepsze piłkarskie lata. Z wysp ewakuował się już Jakub Moder, poszedł szukać szczęścia gdzie indziej, trafił do Feyenoordu, no i wyszło mu to naprawdę dobrze. Teraz pytanie, czy Jan Bednarek także opuści Anglię? A być może jakiś klub z Premier League rzuci ciekawą ofertę i zostanie w Anglii. W tym momencie czas działa na jego korzyść. Ostateczna decyzja najpóźniej będzie musiała zapaść na przełomie lipca i sierpnia. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. W Premier League Manchester City kontra Wolverhampton, w hiszpańskiej La Lidze Rayo Vallecano, Getafe, w niemieckiej Bundeslidze Heidenheim, Bochum, we Włoszech Torino, Wenecja, w pierwszej lidze Górnik Łęczna kontra Pogoń Siedlce, a Wisła Kraków podejmie Wisłę Płock. Natomiast o godzinie 16 na PGE Narodowy wielki hit. W finale Pucharu Polski Pogoń Szczecin zagra z Legią Warszawa. Na dzisiaj to koniec, dziękuję za oglądanie do samego końca. Jeżeli z tego filmu dowiedzieliście się czegoś nowego, będzie mi bardzo miło, jeżeli go ocenicie. No i jeżeli zdecydujecie się na dołączenie do nas, klikając dzwoneczek. Zachęcam także do sprawdzenia tego poprzedniego filmu. Miłego dnia i do zobaczenia. Cześć!